Zakończyliśmy proces rekrutacji na studia. O wypowiedź poprosiliśmy prorektora do spraw kształcenia i dydaktyki profesora Kamila Torres.
Rekrutacja to ustawiczna praca. Ustawiczna praca całej społeczności akademickiej podczas całego roku akademickiego. To zaangażowanie nie tylko studentów, biura rekrutacji, grupy informacyjnej Blask, ale przede wszystkim to zaangażowanie i ciężka praca nauczycieli akademickich.
Nowo przyjętych studentów zapytaliśmy, dlaczego wybrali Uniwersytet Medyczny w Lublinie.
Wybrałem Uniwersytet Medyczny w Lublinie ze względu na wykwalifikowaną kadrę dydaktyczną, cenione w świecie nauki nazwiska oraz znakomitą infrastrukturę.
Ze względu na świetne warunki studiowania.
W tym roku dzięki pracy administracyjnej 7 komisji rekrutacyjnych przyjęliśmy na 17 kierunkach 1700 osób. Za tę pracę Państwu serdecznie dziękuję. A nowym studentkom i studentom życzę, aby nauka w naszej Alma Mater była przygodą Waszego życia.